Przed nami drugi dzień targów Expo Sweet 2019. Oto co dla Państwa przygotowaliśmy. Kto ma ochotę na coś słodkiego na dobry początek dnia? Widzę, że chętnych nie brakuje. Mariusz Zych zaprasza na pokaz Owocowa Fantazja na dzień dobry. Natomiast po obiedzie zapraszamy na niebanalne połączenia smakowe, czyli nadzienie rabarbarowe premium z orzeźwiającą nutą truskawki. Piotr Małkiewicz czeka na Państwa o godzinie 14. Z kolei delikatne ciasto z nadzieniem morelowym premium w wykonaniu Wojtka Gasza zachwyci niejednego miłośnika słodkości. Będą także monoporcje, czyli królowe wśród deserów. Mam nadzieję, że Państwa zainteresowałam i zapraszam na stoisko numer 33. Dziś jesteśmy do godziny 18.